Cześć, tu Jaka Taka. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie szybkie, łatwe, proste drążki. Więc tak, ja już to nagrywam dwa razy, dlatego mam już dwa zrobione. Potrzebujemy patyczka zwykłego. Można sobie zebrać z lasu, z podwórka, gdziekolwiek. Potrzebna nam jest taśma klejąca. Jest nam potrzebne nożyczki, to jest najważniejsze chyba. I słomki. Takie zwykłe. Takie całe pudełko kolorowych słomek jest chyba za 5 zł w Netto, więc się opłaca. Więc przejdźmy do roboty. Tak, mamy drążek i zaczniemy od cięcia. Bierzemy sobie dwa kolory. Tylko sobie wezmę jakieś tu dwa. O, weźmiemy na przykład te. I czekajcie, ja to potnę. Ok, pocięłam na takie oto mniejsze kawałeczki. O. Więc co robimy teraz? To jest bardzo proste pytanie. Teraz bierzemy nożyczki i nacinamy wzdłuż tego. Chwilę. O, przepraszam, że tak mówię, ale mam grypę. <clears throat> Znaczy no, mam chrypę, sorry. I w ogóle świnka morska w tle musi buczeć. Zaś. I tak to wygląda. Takie nacięcie zwykłe, tak się da sprostować. To teraz bierzemy patyczek. Tak. Się chyba uda nagrać. O Jezus. Chwileczkę. Przepraszam, że tak cały czas robię cięcia, ale po prostu no trudno mi to robić, jak jedną ręką <clears throat> trzymam ten telefon, więc nie da się robić tego. Chyba teraz też zrobię cięcie lepiej. O, tak to mniej więcej wygląda, jak się owinie. I teraz, żeby to nie spadywało. Spadało. Boże, jak mi się dzisiaj plącze język. <clears throat> Odcinamy kawałki taśmy klejącej. O, mniej więcej takie. I owijamy w miejscach, gdzie jest jedno z drugim. Chwileczkę.
O, tak nam to wyszło. I naprawdę, jeśli ktoś, no, <clears throat> jakby to powiedzieć, nie je lodów, nie ma patyczków, a naprawdę chciałby mieć takie małe, łatwe drążki, no to wystarczy po prostu zerwać ten, no wziąć patyczki, wykroić go na kilka części i obwinąć kolorowymi słomkami. To naprawdę jest bardzo ładny, fajny efekt. Tutaj takie na szybko robione, ale naprawdę, jeśli się postarasz, to jest bardzo ładny efekt, taki szybki i w ogóle, no nie trzeba się nic męczyć. Więc i tak, no by było super. Pozdrawiam Was. Dziękuję, że czekaliście. Serialu nie będzie, bo mam problemy. Tak, nie da się w tego wgrywać. Nie wiem czemu. No. Przed chwilą grałam The Sims 2 Ultimate Collection i pewnie wszyscy już to mają. Prawie wszyscy na Origin rozdają. Wystarczy wpisać ten kod I love the Sims dużych. No i już masz całą kolekcję Simsów 2. Naprawdę to jest super. Jeśli ktoś nie miał kasy, żeby to kupować, no to może sobie teraz pobrać takie za darmo. I przed chwilą w to grałam. Boże, jak ja dawno w to nie grałam. Tak sobie no, wspomniałam te czasy, kiedy grałam The Sims 2, nie The Sims 3. No i te, tak, w Dziwnowie te facet w ciąży. <laughs> Tak, to było życie. Ale co tam, ja już nie przynudzam. Z wami się żegnam. Pa, pa. I mam nadzieję, że przydał wam się ten sposób. Jaka taka, żegnam.